Dobry, witam serdecznie. Dzisiaj piękna pogoda, więc trzeba to jakoś wykorzystać. I nagrywam na moim pięknym, dużym, dwumetrowym balkonie. A jest okazja, ponieważ dzisiaj 1 września, kupa dzieci poszła do szkoły, a Radian pojechał do sklepu i zakupił Mad Maxa w wersji pudełkowej, bo jestem oldschoolowym graczem i takie wersje tylko i wyłącznie szanuję. Jeżeli chodzi o kolekcję, zbieram także tutaj Steamy też pewnie niekiedy kupuję na Steamach, ale potem dokupuję po prostu pudełka. Także mamy Mad Maxa, grę, na którą bardzo, bardzo, bardzo czekałem. Jest to kolejna gra na moim kanale PEGI 18, więc będą to z Mad Maxa materiały dla widzów pełnoletnich, co zaznaczam, bo dużo z Was ma do mnie pretensje o to, dlaczego przeklinam, dlaczego ten, no nie wiem dlaczego, ale tak to już bywa. Gra, no, na którą bardzo czekałem, ogólnie rzecz biorąc, dzisiaj także postaram się wrzucić jakiś odcinek z tego, a jak nie odcinek, to na pewno wrzucę, bo się skończył oczywiście sierpień, jak podsumowanie sierpnia wrzucę, a także plany na wrzesień, bo sezon na premiery już się rozpoczął, mamy coraz więcej premier. We wrześniu planuję jeszcze zakupić kilka ciekawych gier, więc oglądajcie odcinek dotyczący planów na wrzesień oraz podsumowania sierpnia 2015. Dobra, mamy grę Mad Max w pudełku, normalnym, standardowym pudełku. Wezmę tylko, czy kodu nie ma gdzieś tu, a zapewne gdzieś jest. No dokładnie. Kod jest na instrukcji. Dobra, tak to wygląda, moi drodzy. Gra jest na... Może tak jeszcze raz Wam tutaj pokażę. Po otwarciu Mad Max jest na dwóch płytach. To jest PC DVD. PC DVD, nie, trzech, czterech płytach. Uj, oj, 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 oj. Cztery płyty, przepraszam. No, GTA na razie rekord bije, chyba było na 7. Tutaj mamy cztery płytki. Nie wiem dlaczego nie wprowadzałem jeszcze standardów Blu-rayowskich, bo te gry teraz ostatnio, no naprawdę kosztują nas coraz więcej miejsca w pudełkach. Przekładanie tymi płytami nic fajnego. No i cztery płyty, nie będę wam pokazywał, no fajny nawet design jest tych płytek, także nie ma co tutaj narzekać. I co może być jeszcze w takiej płytce? Oczywiście instrukcja czarno-biała, jak najbardziej skrócona, to właściwie nie jest nawet instrukcja, tylko jakaś broszurka. Pitu, litu, sritu. Szkoda, żałuję, że już nie robi się prawdziwych instrukcji, tak jak to kiedyś miało miejsce, no ale cóż. No niestety w takich czasach już żyjemy i trzeba się z tym zacząć godzić powoli, nie?
Dobra, dobra, dobra. No i mamy to Mad Max na Blu-ray 3D. To jest tylko wyłącznie jakaś reklama, chyba nic do ściągnięcia. Wszystkie części Mad Maxa. No i tak prezentuje się, moi kochani, unboxing tejże gry. Mam nadzieję, że będzie niezły, niezły fan. Będzie to główny tytuł na wrzesień na moim kanale. Także ja Was serdecznie zapraszam. Dziękuję za uwagę. Trzymajcie się. Cześć.